Ale był ogień. Ja pierdzielę, Mania.
Co?
Uff, po prostu nie do wiary. No kurde, ale ja jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Czemu?
Bo wniosek jest jeden, Mania. No co czemu? Pamiętasz, co przed chwilą zrobiłaś? Mania, co tam kombinujesz?
Co? Jajka gotuję. Misiek,
Co jest?
bierz mnie. No bierz mnie teraz!
My happy day! Ej! No pamiętasz? Kurde Molek, Mania, przecież ja siedziałem od tyłu. Ja siedziałem od tyłu, czyli ja nawet jestem jeszcze w dalszym ciągu, no, od tyłu dla ciebie sexy. Bo nagle taka rozpalona byłaś. I jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. To jest mój dzień.
Kiciuś.
Co jest?
Nie.
Co nie?
Po prostu minutnik mi się zepsuł.
Paradise to właśnie my.